Hej, cześć, witam, Konrad z tej strony Akademia Rozwoju Sportowego, N T S. Jest dzisiaj ze mną Kamil Pińkowski z House of Fighters. Dzisiaj chcieliśmy Wam powiedzieć troszeczkę o zbliżającym się wydarzeniu Angel of Glory JEBshow, które się odbędzie w maju w Nottingham. Będzie to międzynarodowe wydarzenie sportowe, takie, takie święto polskiego sportu. No i tak, Kamil, powiedz coś więcej o tym wydarzeniu, co to będzie?
Tak, drugiego maja w Nottingham planujemy, planujemy mecz międzypaństwowy pomiędzy, pomiędzy kadrą narodową kickbokserów z Polski i z Wielkiej Brytanii. Będzie to oficjalny mecz międzypaństwowy sankcjonowany przez Polski Związek Kickboxingu i W A K O e, angielskie, więc poziom sportowy bardzo wysoki. Chyba takiego wydarzenia w Nottingham jeszcze nie, nie było.
No nie było, nie, nie słyszałem o czymś takim. W ogóle w Anglii na, czym, na takim poziomie.
No taka, jeśli chodzi o sportowy poziom, to na pewno bardzo wysoko.
Mhm.
Więc tak, mecz, między, mecz międzypaństwowy, kilka zawodowych walk bokserskich yy, i w undercarcie pewnie kilka lub kilkanaście walk yy, takich półprofesjonalnych, semi-pro, w kickboxingu, w boksie, w różnych formułach.
Semi-pro. Aha. Czyli takie walki, jak są tutaj modne w Anglii, nie?
Takie jak na tych lokalnych galach, żeby ci lokalni chłopaki też mogli coś tam się pokazać w ramach tego dużego wydarzenia.
Mhm. Mhm. Bardzo super, bardzo fajna inicjatywa. Czy możesz coś powiedzieć więcej o organizatorach, o inicjatywie organizatorach tego wydarzenia, ponieważ Angel of Glory jest to, e, jest to organizacja z Polski, JEBshow tak samo, od Rafała Jackiewicza, więc powiedz coś o...
No i to są głównie organizatorzy Grzegorz Wrzesień i Iron Angels, Angels of Glory i JEBshow, Jackiewicz Energy Boxing, Rafał Jackiewicz.
Mhm.
Pomaga nam też troszkę, jeśli chodzi o boks zawodowy, Wiktor Materan z Polski, taki młody, młody promotor.
Mhm.
Tak, to są głównie organizatorzy tego wydarzenia.
No, bardzo super, super, nie?
I moja skromna osoba, Piniek, Polska.
Ta, no, <laughs> oczywiście Kamil jest jednym z inicjatorów tego wydarzenia, nie można o tym zapominać. Bardzo super, bardzo fajnie, że w końcu ktoś ruszył na taką skalę, żeby robić, ponieważ są możliwości, sam dobrze wiesz, więc warto, warto rozmawiać i wykorzystywać to. Dobrze, czy możesz mi jeszcze coś powiedzieć?
Coś mi do herbaty dosypali, tak wymyśliłem.
<laughs> Czy możesz coś mi jeszcze powiedzieć, ponieważ przewidujecie zrobić tam Dzień Polskiej Przedsiębiorczości.
<laughs>
Co to będzie? Dla kogo to będzie skierowane? Jakieś, jakieś informacje dla potencjalnych klientów?
No właśnie, poza taką normalną, standardową okazją do reklamy na ringu, na billboardach, na koszulkach i tak dalej, planujemy też, bo jest też fajna okazja, żeby polscy przedsiębiorcy już działający w U K lub planujący tutaj coś robić, mogli zaprezentować swoje usługi, produkty
Mhm.
Przed Anglikami, mówiąc krótko. A z racji tego, że będzie to mecz międzypaństwowy Anglia-Polska, będzie, będzie fajna okazja, żeby, żeby pokazać nie w swoim zamkniętym gronie między sobą, ale wyjść tutaj na zewnątrz do Anglików.
Mhm. Tak, to, to... Mhm.
Do...
Tak, świetna, świetna inicjatywa, fajny pomysł. To myślę, że też dobre dla ludzi, którzy zamierzają wejść na, polsk- na angielski rynek z jakimiś polskimi usługami, produktami, tak?
Tak, jeżeli jest taki plan, żeby, żeby takim osobom, firmom, które jeszcze nie działają tutaj, a chcie, chcieliby coś zacząć, żeby przekazać im taką pigułkę wiedzy, dawkę informacji, co trzeba zrobić, gdzie się zarejestrować, jak to wszystko wygląda, jakie są zasady podatkowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, żeby oni mogli bez strachu rozpocząć działalność w U K, czy też sprzedawać swoje produkty, usługi i tak dalej.
Mhm. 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 No, no oczywiście wiadomo, no, je, je- jest to zawsze kłopot, ponieważ inny kraj, inna, inna, inna mentalność, inny język, inne zasady funkcjonowania, ale super, bardzo, bardzo fajnie, nie?
Tak, tak.
Czy znacie już jakieś e, miejsce, gdzie się odbędzie całość tego, czy to będzie podzielone w dwa miejsca, powiedzmy?
Myślę, że, myślę, że będzie to w jednym miejscu taki całodniowy, duży event. E, typujemy Motorpoint Arenę albo Belfry Hotel, ale decyzje zapadną e, jutro, po, pojutrze, we wtorek.
Mhm. Niedługo.
Grzego, Grzesiu Wrzesień tutaj przyjeżdża specjalnie.
Mhm.
E, uzależnione jest to od, od dostępnych terminów głównie, więc zobaczymy.
Mhm.
Na pewno drugiego maja.
No su- super, bardzo fajnie. E, wiem z tego, co rozmawialiśmy, mówiłeś, że jedną z takich jeszcze atrakcji, bardzo fajną inicjatywą będzie twoja walka z Rafałem Jackiewiczem. Będzie to miała charakter charytatywny na rzecz pewnej osoby. Czy, czy możesz powiedzieć coś więcej o tej osobie?
No, Rafał w ogóle dziękuję, zgodził się. Zrobimy taką pokazową walkę prawdopodobnie w kickboxingu, bo, bo na boks jestem za cienki dla, dla tego pana.
Mhm.
<laughs> I zrobimy to, żeby uzbierać trochę pieniążków dla Grzegorza Czerka. To jest taki chłopak, który został pobity, stracił pamięć i od jakiegoś czasu próbujemy pomagać mu to, y, zbierać pieniążki po prostu na rehabilitację, dokładać się do tego.
Mhm.
On bez tej rehabilitacji y, nie jest w stanie wrócić do normalnego życia.
Mhm. No, fajna, super inicjatywa, warto pomagać, nie?
No i to dla niego.
To, to jest ważne, tym bardziej przy takim, przy takich możliwościach, jak się tutaj pojawiają. Jest to super inicjatywa, także ludzie pamiętajcie, warto pomagać, warto nieść pomoc i być życzliwym.
Pieniążki zabierzcie z domu, będą licytacje jakichś fajnych gadżetów od, od znanych wojowników, kilku takich bliższych, dalszych, znajomych, nieznajomych obiecało mi przekazać jakieś tam gadżety.
Mhm.
Między innymi Artur Saladiak, dzięki, mistrz świata e, w takiej wersji Muay Thai, kickboxingu, bez rękawic, bez ochroniaczy, były mistrz świata, ale za, za niedługo ten pas odzyska.
Mhm. Uuu.
Są takie plany, na razie walczy w Federacji One Championship.
To już nieźle, no, to już...
E, obiecał tam podpisać dla nas jakieś rękawice. Może pojawi się, może bracia Pająki y, nas odwiedzą, zobaczymy.
Mhm.
Y, może mistrz Diablo Włodarczyk przekaże nam jakąś podpisaną rękawicę, też obiecał coś tam.
Nie pojawi się sam?
No zobaczymy.
Fajnie.
Kiedyś na pewno, bo, bo planujemy też seminarium z nim może jakieś w Nottingham.
Mhm. No super.
Także fajne, fajne osoby, coś tam może, także wypłacajcie z bankomatu i
Warto, warto także... Mhm. Warto, warto przyjść na to super wydarzenie, nie? Będzie, będzie, bo tak jak powiedziałeś, będzie ono w maju, będzie miało charakter całodniowego takiego festiwalu, można powiedzieć, że polsko-angielskich kontaktów tak samo, nie? Bo to jednak sport i przedsiębiorczość to dużo idzie w parze, nie?
tak, tak.
E, czy możesz mi jeszcze coś powiedzieć o tym, jak wygląda teraz e, sport w House of Fighters, nie? U was? Co się dzieje? Jakieś plany? Ponieważ kilku twoich zawodników brało udział ostatnio w wydarzeniach.
To raczej zawodnicy, właśnie pozdrawiam tutaj Artur Gronkiewicz z Workshop, trener razem z, brat, z bratem Robertem, trenerzy naprawdę high level, wysoki poziom, mają fajną, prężną grupę w, w Workshopie kickboxingu i w, poprzed, w poprzedni weekend za zgodą prezesa Pawła Malinowskiego, też pozdrawiam, stworzono taki polski team, który wystąpił na W F M C Mistrzostwach Europy.
Mhm. Mhm. Super. Pozdrawiamy serdecznie. To były Mistrzostwa Europy, tak?
Tak, bardzo fajnie się pokazali, chyba trzeci drużynowo, nie chcę skłamać w klasyfikacji, kilka, osiem czy dziewięć złotych medali, osiem srebrnych, parę brązowych.
Mhm. Mhm.
Także rozdawaliśmy karty w tych najważniejszych kategoriach, full kontakcie i tak dalej.
Mhm. Super, to jest się czym pochwalić, nie?
Bardzo fajnie.
Do...
I już niedługo W K O, Mistrzostwa Europy. Yy, Widziałem dzisiaj na Facebooku, że już Artur uzyskał zgodę prezydenta tej federacji, żeby stworzyć kolejny polski team w ramach tej federacji.
Mhm.
Także on tam się zajmuje takim grupą, fajną ma tam grupę. My skromnie, ja robię sobie treningi personalne, gdzieś tam wysyłam tych zawodników na jakieś gale, yy, bardziej takie pojedyncze.
Mhm. Mhm. Czyli robisz rozwój, rozwój, rozwój ukierunkowany.
Tak.
To się chwali ludzie, pamiętajcie, nie? Takie mam jeszcze pytanie. Do kogo, do kogo jest adresowane też to wydarzenie, które będzie w maju? Kogo chcesz zaprosić? Mhm.
<laughs> Wszystkich chcę zaprosić, tak, nie, poważnie. A jeszcze mam tutaj karteczkę.
Tych prze, prze...
Chciałbym podziękować, yy, podziękować bardzo tym, którzy nam od dłuższego czasu, nie tylko teraz przy tym wydarzeniu, ale pomagają. Bistro Bravo, Piotrek, dzięki. Diamond Beauty, yy, Salon Urody, Sylwia Walkowska, dzięki. Mitrade Center, Dawid i Justyna Kępczyńscy, dziękuję.
Dobre mięso.
Fa- bardzo dobre mięso, najlepsze mięso <laughs> na świecie.
Mhm. <laughs>
Fantasy Tan, chłopaki i Nottingham Sunbody, yy, sieć solariów, serwis, usługi związane z tym. Dzięki.